Dzień dobry. W swoich komentarzach pod moimi filmami często piszecie o tym, co chcielibyście usłyszeć w trakcie któregoś z odcinków. I takim jednym z najpopularniejszych tematów jest temat związany z fleksją, ale ponieważ nie było jakichś szczególnych wskazań co do tego, który element z tego działu nauki o języku polskim omówić, to dzisiaj pozwolę sobie powiedzieć o fleksji tak ogólnie, celem przypomnienia, co to w ogóle jest. Natomiast prosiłabym, że jeżeli są takie tematy właśnie z fleksji, które chcielibyście mieć rozwinięte bardziej szczegółowo, to tradycyjnie proszę o komentarz pod filmem. Zatem czym jest fleksja? Fleksja jest oczywiście częścią gramatyki języka polskiego i dotyczy form wyrazów. Wyrazy to oczywiście części mowy i dzielimy je tak naprawdę na dwa podstawowe zbiory. Części mowy odmienne i części mowy nieodmienne. Co należy do tych części mowy określanych jako odmienne? Oczywiście są to rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki, zaimki oraz liczebniki. Co to jest rzeczownik? Rzeczownik nazywa osoby, rzeczy, zjawiska, również różnego rodzaju przedmioty i z reguły ma jakiś określony rodzaj. Co to jest ten rodzaj? No na pewno słyszeliście o rodzaju męskim, żeńskim, nijakim, jak również o rodzaju męskoosobowym i niemęskoosobowym. Każdy rzeczownik odmienia się przez przypadki oraz liczby, pojedyncza, mnoga, a przypadki to oczywiście kojarzycie. Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik oraz wołacz. Czasownik z kolei nazywa czynności oraz stany. Czasownik odmienia się przez o wiele więcej kategorii. Przede wszystkim czasownik odmienia się przez osoby, także przez rodzaje, jak również przez liczby, ale dodajemy do tego również tak zwane tryby, na przykład tryb orzekający, przypuszczający, rozkazujący. Jeśli chodzi o czasowniki, to wiemy, że mają one aspekt. Aspekt może być dokonany, a więc przykładowo już coś zjadłam albo wzięłam, ale ten aspekt może być niedokonany. Roślina na przykład może cały czas rosnąć, jeszcze nie wyrosła, wciąż rośnie. Czasowniki mają formę osobową, na przykład poszłam lub on poszedł, ale mogą też mieć formę nieosobową. I jeżeli chodzi o te formy nieosobowe, to tutaj także je grupujemy pod względem tego, czym są. Pierwszą formą nieosobową czasownika, moi drodzy, są oczywiście bezokoliczniki, a więc robić, iść, rosnąć. Mamy również pewną grupę czasowników, które zakończone są na no, to.
A zatem, proszę Państwa, zrobiono, przeczytano, wyryto, przekształcono, prawda? Nie ma jakby tej osoby, która tę czynność mogła wykonać. Ponadto do tych form nieosobowych czasownika należą imiesłowy. Imiesłów przymiotnikowy, które dzielimy z kolei na czynne oraz bierne, jak również imiesłów przysłówkowy, który dzieli się na współczesny oraz uprzedni. Każdy czasownik odmienia się również przez czasy. Pamiętajcie, że obecnie w języku polskim mówimy o trzech czasach. O czasie teraźniejszym, przeszłym oraz przyszłym. Czas teraźniejszy – ja stoję. Czas przeszły – stałam. Czas przyszły – będę stała. To jest oczywiście troszeczkę bardziej to już złożony czasownik. Ale proszę Państwa, jeżeli chodzi o pozostałe części mowy, które są odmienne, to oczywiście należy do nich przymiotnik, który określa cechy rzeczy, osób, zjawisk, zwierząt. Odpowiada na pytanie jaki, jaka, jakie, na przykład zielony, zielona, białe. No i oczywiście odmienia się przez przypadki, liczby oraz rodzaje. Przypominam, przypadki gramatyczne takie jak mianownik, dopełniacz, celownik i tak dalej. Rodzaje męski, żeński, nijaki, męskoosobowy, niemęskoosobowy, no i liczby pojedyncza, mnoga, prawda? Ponadto przymiotniki mają taką właściwość, że się jeszcze stopniują. My wiemy, że mogą stopniować się regularnie bądź nieregularnie. Stopniowanie regularne polega oczywiście na zmianie końcówki, zatem jeżeli coś jest ciepłe, to może być cieplejsze bądź najcieplejsze. Tutaj oprócz tego zmienia się także przedrostek, najcieplejszy, ale może to być też stopniowanie nieregularne, takie, w którym musimy dodać jeszcze jakiś wyraz, żebyśmy wiedzieli o tym stopniu wyższym bądź najwyższym. Przypadkiem wpadło mi do głowy słowo skomplikowany. Jeżeli coś jest skomplikowane, to będzie skomplikowaniejsze czy najskomplikowaniejsze? No właśnie. Raczej powiemy, że coś jest bardziej skomplikowane bądź najbardziej skomplikowane. No i wtedy już wiemy o tym stopniowaniu, że ono nie będzie regularne. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe części mowy, powiedziałam również, że odmienny jest zaimek oraz liczebnik. Zaimek zastępuje inne części mowy. Może przykładowo zastąpić właśnie rzeczownik i zresztą stąd pochodzi jego nazwa. Z tego powodu dzielimy też zaimki na przykład na rzeczowne, czyli ten zaimek zastępujący rzeczownik, ona zamiast Marysia. Mamy także zaimki przymiotne, liczebne, czy na przykład przysłowne. Oczywiście wszystkie te zaimki odmieniają się tak samo jak części mowy, które zastępują, ale z jednym wyjątkiem. Dotyczy to zaimków przysłownych, słynnych zaimków na przykład tam, gdzieś, kiedyś, jakoś, prawda? Ponieważ przysłówek należy właśnie do nieodmiennych części mowy. No i jeszcze liczebnik jest odmienną częścią mowy. Większość z nich odmienia się przez przypadki oraz rodzaje.
Liczebniki oznaczają z reguły liczbę bądź kolejność. Coś może być, ktoś może być drugi, trzeci, ale to też dwa albo, cóż, na przykład pięcioro dzieci. I teraz, moi drodzy, przejdę do tej drugiej grupy, którą określamy mianem nieodmiennych części mowy. To dlatego, że one pozostają w takiej formie, w jakiej rzeczywiście są. Nie odmieniamy ich ani przez przypadki, ani przez liczby, rodzaje, atryby czy strony. Należą do tych odmiennych części mowy z pewnością przysłówek, o którym mówiłam przed chwilą, także przyimek, także spójnik, wykrzyknik oraz partykuła. Myślę, że z tych wszystkich części mowy nieodmiennych to taką najbardziej egzotyczną dla Was jest partykuła, bo czasami ona się trafia w zdaniach, ale Wy nie wiecie, co to jest i jak to nazwać. Dlatego też pozwolę sobie tak krótko każdą z tych części mowy omówić. No oczywiście o przysłówku już wspominałam, on jest częścią mowy nieodmienną i on oczywiście służy określeniu stanu, w którym jakaś rzecz się znajduje, bądź czynności, yy, która dotyczy jakiejś osoby. A zatem, jeżeli ktoś idzie, nie wiem, lekko, no to określa nam przysłówek, odpowiada na pytanie jak, prawda, w jaki sposób ta osoba się porusza. Jeżeli coś jest daleko, no to określa to oczywiście jakiś stan domu. Dom jest daleko, a więc gdzie daleko. Um, oczywiście przysłówek podlega także stopniowaniu, bardzo w podobny sposób jak przymiotnik, bo może być wesoło, weselej albo najweselej, prawda? Myślę, że Wam będzie najweselej już po zakończeniu egzaminu i otrzymaniu pozytywnych wyników. Z kolei natomiast przyimek wskazuje nam bardzo dokładnie, bo on się znajduje przy imieniu, czyli przy rzeczowniku, na pewne relacje przestrzenne, relacje czasowe i relacje przyczynowe. Coś może być pod, coś może być obok, coś może być przez, ale na przykład już nie przez przedmiot, ale coś może być przez ciebie. Mamy tutaj do czynienia z wyrażeniem przyimkowym ze, z, prawda, na, od, w i tak dalej. To są oczywiście wszystko przyimki. Spójnik z kolei łączy wyrazy w zdaniach, bądź ewentualnie łączy ze sobą części zdania, czy też oczywiście zdania składowe, jeżeli mówimy o zdaniach złożonych. To są wszystkie tego typu wyrazy jak i, więc, lub, ale, dajmy na to jeszcze oraz, prawda? I tym podobne. To jest oczywiście spójnik. Wykrzyknik z kolei jest takim sposobem na wyrażenie emocji, który naśladuje dźwięki wszystkie tego typu och, albo wy takie brrr, jak na przykład coś niedobrego zjemy, czy zrobi nam się zimno, albo takie nawet wesołe zawołanie hej do kolegi. To jest oczywiście wykrzyknik, no i sami rozumiecie, że nie może być odmienną częścią mowy. No i ta ostatnia część mowy, nieodmienna, którą nazwałam najbardziej egzotyczną, bo kiedy pojawia się w wypowiedzi, to Zdarzyło mi się, że uczniowie nie potrafili nazwać tej części mowy. Partykuła ma zasadniczo jeden cel. Musi zmodyfikować znaczenie wyrazu bądź wypowiedzi. To są tego typu wyrazy jak no, że, ż, na przykład ależ długo trzeba czekać. Chyba, tylko, ale także nasze słynne nie. Tak. To również są partykuły. Zwłaszcza chyba i tylko, nie, tak, są bardzo często używane w naszych codziennych wypowiedziach. Pamiętajcie zatem o tym, że partykuła jest nieodmienna i modyfikuje nam znaczenie naszej wypowiedzi. Przecież mogę na przykład powiedzieć, że nie pozwolę na coś, bądź tak, pozwolę. I wtedy wiemy już, że dzięki partykule zmienia się moja intencja, a przy okazji tego wykładu słychać też ewidentnie, że <laughs> zmienia się intonacja zdania, o którym mówię, ale o tym w innym odcinku. Moi drodzy, tak jak powiedziałam na początku, fleksja dotyczy form wyrazów i jak widzicie jest bardzo obszerna, bo ona mówi o tych częściach mowy odmiennych i nieodmiennych i o tym, przez co się te odmienne odmieniają i jak się je odmienia. I gdybyście oczywiście chcieli, żeby któryś z tych aspektów rozwinąć, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że mój odcinek będzie przydatny jako przypomnienie. Dziękuję za uwagę i zapraszam w kolejnym tygodniu.